Jadą, jadą misie, tra la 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 la, śmieją im się pysie, tra la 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 la, narobiły do domu, nasrały se na matkę, narobiły do garażu i zesrały się na dziadka. Jadą, jadą misie, przyjechały do starych, narobiły bałaganu, przyjechały do starych, narobiły gówna. Ej. Jadą, jadą misie, tra la la la, srają się po krzakach, tra la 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 la, przyjechały do domu, narobiły gówna se, przyjechały do dziadka i kaszanki owaliły se. Jadą, jadą misie, tra la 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 la, śmieją im się mordy, tra la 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 la, przyjechały do starych, narobiły fujary, przyjechały do starszych, narobiły nie wiem czego, fahaha. Ale ci też są. Dobrze, teraz zaśpiewam grze o Fortnite. La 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 la, wciskam sobie gotowość, idę sobie na arenki. Ej, ej, ale nie na żadne peki. Ej, ej, pójdę zesrać się w gacie, jeśli przegram, ej, to zesram się, ej, ej, nie mam sensu, co ja śpiewam, ale fajnie jest, tak chcę pośpiewać. Gdzieś typy są na kościelnych krańcach, trzeba ich załatwić, bo to są jakieś pewnie siusiaki, ej. Gdzie jesteście chamy, najgorsze wy? Robimy ich jak matka ich. Ej, ej, gdzie wy jesteście? Wy najgorsze bambiki, o, wy w tym mieście. Dobra, ale ich, ja właśnie będę wchodził ich od tyłu. Tutaj są gdzieś knuty.
Dobra, to napierdalamy się.
A to jest jakiś borowiczek. Tu borowiczek.
A bo to nie.
Wow! Ale dobry! Ej! Chłop mnie przyjechał, autem mam 19 HP!
Chodź, dam
Musisz mi pomóc.
Idę, idę. Tu masz hajta, tu masz hajta. No to masz hajta, czekaj, to masz hajta, ci telefuję.
O ja pierdolę!
Halo, halo.
Właśnie na trzeciego.
No, halo.
Ajajajajajajaj!
No.
Dobra.
Mogę nam
Bogata z babcią wczoraj rano. Dawaj gotowość, nie żadnych balon. Jeszcze dzisiaj tego nie wiesz, ale winka zrobimy. Może w kościele Ruda.